Siemacie, tutaj ja, Symek kropka p l. Cieszę się teraz z powodu, że dostałem e-maila z forum o Serious Samie, od którego od paru dni czekałem. Teraz dobrze. Ta misja, jak powiem, z początku parę razy próbowałem ją przejść, ale stało się, że jest bardzo trudna. Ale po paru próbach szczaiłem się, że tak nie jest. Najpierw musisz uruchomić portal tu, skoczyć, myśleć i bum. Skaczymy, doskakujemy, proszę. Klocek się wyłącza, się wyłączamy i proszę, idziemy. No, jest trzeci poziom, z czego co widzę. Ups. O. Udaje się nam na razie. Ajaj. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale widzę, że mi się to udało. Ho! Wygrane. Idziemy do wygrania i udało się. Drugi poziom przeszedłem. Ej, hej. No. Dziękuję za obejrzenie drugiego odcinka. Do zobaczenia.